Dlaczego wszyscy bawią się bananami? Jak już udało mi się ciebie tutaj ściągnąć, to wiedz, że generalnie chodzi o klikanie na bananie. Zastanawiałem się, jak ta gra przebiła się na Steam i trzyma się w topowych pozycjach na liście. Odpowiedź jest jedna. Chodzi o hajs. Bo gdyby to była gra o majonezie, którą zawsze platynuję, to nie dostałaby się nawet do top sto. A tak, to klikasz w banana i zdobywasz skórki banana, które możesz sprzedać. Fajnie, co nie? No wiadomo. Gierka jest darmowa, a co trzy godziny gracz może zdobyć nowego banana. Niby raz na dzień możemy zdobyć jakąś rzadszą skórkę z banana, ale nie jest to gwarantowane. Większość zdobytych bananów kosztuje tak około trzydziestu centów. Jednak czasem zdarza się rzadki przedmiot za kilkaset lub kilka tysięcy dolarów. I ten przedmiocik możemy sobie sprzedać na rynku Steam. Pamiętajmy jedynie, że do wszystkiego trzeba zachować zdrowy rozsądek i nie kupować wszystkiego hurtowo. Im więcej graczy, tym ciężej z zarobkiem. I dzieje się tak zawsze, dlatego trzeba być zawsze czujnym, jeśli chodzi o zarobek. Zarobki w grach czy aplikacjach to zawsze mrzonka. Gry i aplikacje są stworzone po to, żeby zarobić na tobie, a nie żebyś to ty zarabiał na nich. Wiem, że perspektywa szybkiego zarobku zawsze kręci, bo jesteśmy ludźmi i zawsze chcemy mieć wszystko szybko, łatwo i dużo. Ale to tak nie działa, bo gdyby to działało, to nikt by z nas nie musiał pracować. Ale oczywiście na fali sukcesu Banana pojawiły się kopie gry, które działają tak samo, ale myślę, że one nie mają możliwości, żeby się przebić tak jak oryginalna gra, o ile można to nazwać grą. Sama gra ma problemy z botami, ponieważ ludzie tworzą nawet po tysiąc kont, żeby pograć w banana, a raczej żeby boty wydropiły im jakiś dobry łup. Banana loading. A, dałem się nabrać, bo to jest skórka. Bardzo tania skórka z banana.